Witam Państwa po wakacyjnej przerwie, a dzisiejszym gościem sportowym jest Jarosław Kamiński, instruktor Israeli Krav Maga. Witam Ciebie, Jarku.
Witam Państwa, witam Radko.
Skąd pochodzi Krav Maga?
Krav Maga jako system walki wręcz i samoobrony pochodzi z Izraela, stamtąd wywodzi swój rodowód. Jego twórcą jest Imi Lichtenfeld, Żyd, który mieszkał w Bratysławie. Podwaliny systemu powstały jeszcze w okresie międzywojennym, kiedy w Bratysławie Imi, stojąc na czele bojówki żydowskiej, musiał niejednokrotnie stawać w obronie ludności żydowskiej. Tam też wykorzystywał swoje doświadczenie, które nabył w trakcie treningów boksu, jiu-jitsu. Wspólnie stworzył właśnie taką organizację, która broniła ludności żydowskiej. Jednak musiał opuścić Bratysławę, ścigany przez gestapo. Dotarł do Palestyny, gdzie walczył również o, w trakcie powstawania państwa Izrael. Następnie w sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy zakończył swoją karierę jako instruktor wojskowy, odpowiadający za szkolenie militarne, starał się stworzyć podwaliny również dla systemu cywilnego. System Izraeli Krav Maga, w ogóle słowo Krav Maga oznacza walkę wręcz, walkę w bliskim kontakcie. Izraeli Krav Maga to nic innego jak izraelska walka wręcz. Jest to system nauczany przez organizację Israel Krav Maga Association. Jest to główna organizacja w Izraelu, która stanowi, jest spuścizną dorobku Imiego Lichtenfelda. Imi Lichtenfeld właśnie utworzył tą organizację i jako swojego sukcesora po śmierci wyznaczył Grandmastera Chaima Gidona, który do chwili obecnej stoi na czele izraelskiej organizacji Israel Krav Maga Association.
Jarku, na czym polega Krav Maga?
Krav Maga właśnie jako system walki wręcz i samoobrony polega na prostych, skutecznych odruchach, które są również wzmacniane poprzez odpowiedni trening psychofizyczny, specyficzny właśnie dla treningu izraelskiego, treningu, który jest prowadzony w armii izraelskiej, a później przeniesiony na grunt cywilny. W trakcie zajęć staramy się wpływać na ludzi nie tylko poprzez sam trening techniczny, ale poprzez odpowiednie nastawienie psychiczne, poprzez wszelkiego rodzaju ćwiczenia, które mają u ludzi wzbudzić jeszcze większy poziom adrenaliny. Oprócz samego fizycznego przygotowania osób do ewentualnej konfrontacji na ulicy, duże znaczenie ma tutaj również nastawienie mentalne. I właśnie poprzez odpowiedni trening psychofizyczny, który jest specyficzny dla armii izraelskiej, staramy się wydobyć u ludzi właśnie takie nastawienie gotowości do zagrożenia, żeby z momentu wyciszenia przejść do bardzo dużego nastawienia emocjonalnego, wywolić u siebie na tyle adrenaliny, na tyle gotowości działania, chęci obrony własnego zdrowia, życia, żeby móc skutecznie się bronić.
Czy Krav Maga jest używana w służbach mundurowych w Polsce?
Tak, jak najbardziej. Współpracujemy z wieloma jednostkami policji, wojska, Urzędu Ochrony Państwa.
Tak jak mówiłem, ten system początkowo był stworzony przede wszystkim dla wojska, a dopiero później przeniesiony na grunt cywilny. Sam system w wielu rozwiązaniach jest, czy zarówno dla policji, dla żołnierzy, czy dla cywili, jest podobny. Inny sposób jest zakończenia techniki. Wiadomo, żołnierz operując w warunkach pola walki będzie musiał się bardziej posługiwać technikami kończącymi, policjant będzie musiał stosować techniki interwencyjne, natomiast osoba postronna, zwykły cywil, przede wszystkim on będzie musiał odeprzeć zagrożenie skierowane przeciwko niemu, przeciwko jego zdrowiu, życiu, osobom jego najbliższym.
Powiedz jeszcze widzom, jak odbywa się trening Krav Magi, jak on wygląda, jaka rozgrzewka, co ćwiczycie, co trenujecie, jakie style, jakie uderzenia, kopnięcia.
Sam trening Krav Magi jest zbliżony do wielu innych, jeżeli chodzi pod względem technik, do wielu innych systemów walki. Mamy rozgrzewkę, czyli przygotowanie ogólnie organizmu do większego wysiłku fizycznego. W trakcie tej rozgrzewki są również elementy wytrzymałościowo zwiększające wydolność u osób ćwiczących. Wykorzystujemy w trakcie treningu różnego rodzaju tarcze treningowe do, do poprawy uderzeń, kopnięć i tak jak jest w innych systemach są uderzenia proste, sierpowe, haki, kopnięcia. Ćwiczymy trening w klinczu, w parterze. Bardzo często jest to również trening, odbywa się na budynku, gdzie osoby są po prostu, mają oznaczoną trasę, muszą przemieścić się z punktu A do punktu B. W tym czasie spotykają ich różne sytuacje, poddawane są właśnie weryfikacji te techniki z samoobrony, których się nauczyły, być może będą musiały podjąć konfrontację, przez chwilę stoczyć sparring z osobą, być może to będzie zaciemnione pomieszczenie, także ta widoczność będzie gorsza.
Czy Jarku często robisz takie testy z ćwiczącymi?
Znaczy,
Z ćwiczącymi? <clears throat>
one tak mniej więcej dwa, dwa razy do roku są, czyli tak co pół roku, żeby po pół roku mniej więcej sprawdzić i dać ludziom również pokazać, że ten trening, który oni przybyli, już ich czegoś nauczył. Raczej staram się nawet, żeby po każdym wyjściu zajęć mieli takie wrażenie, że coś nowego poznały osoby, że te techniki, które się uczą, są skuteczne na ulicy. I te techniki od pierwszego treningu coraz bardziej są rozbudowywane. To, co jest również jeszcze specyficzne dla samego systemu Israeli Krav Maga, jest to tak zwany recew. To jest y, ciąg następujących po sobie y, uderzeń i kopnięć. Jest to, mm, ma, na, ma to nadać tą możliwość jak natychmiastowego przerwania ataku i zakończenia y, ataku ze strony agresora.
Czy odbywają się turnieje w Krav Madze?
W Krav Maga właśnie jako system samoobrony i walki wręcz nie szkolimy ludzi do walki sportowej. Oczywiście jedna taka walka odbyła się, walczył tutaj instruktor z Warszawy Mar- Marcin Grześkowiak z utytułowanym zawodnikiem brazylijskiego jiu-jitsu Mariuszem Linke.
Walka zakończyła się sukcesem Marcina, czyli naszego instruktora Izraeli Krav Maga. Natomiast y, ogólnie my przygotowujemy ludzi do konfrontacji.
Bardziej testy takie szkoleniowe.
Tak, tak. In, inaczej się prowadzi trening zawodnika sportowego, prawda? On jest przygotowywany w okresie zawodów do odpowiedniego czasu pracy. Pod kątem na przykład konkretnego zawodnika dobierane są techniki. Natomiast na ulicy my nie wiemy, z kim będziemy mieli konfrontację. Czy ten osoba atakująca mnie będzie uzbrojona w nóż, w pałkę, czy, czy będzie większa ode mnie, mniejsza, może coś ćwiczyła. My staramy się dać ludziom odpowiednie narzędzia, którymi będą mogli się bronić w przypadku konkretnego ataku.
Od kiedy ty trenujesz Krav Magę? Jak się, jak się rozpoczęła twoja kariera Krav Magi?
Hmm. Moja przygoda z Krav Magą rozpoczęła się dwa tysiące, dwa tysiące pierwszy rok. Wtedy właśnie po raz pierwszy było organizowane szkolenie jeszcze w systemie takim weekendowym tutaj w Zamościu. Ja szukałem systemu, który pozwoliłby mi się skutecznie nauczyć bronić. Szukałem jakichś systemów wojskowych, bo wydawało mi się, że one są najbardziej zbliżone właśnie do, do realnych warunków walki, do realnych sytuacji, które mogą mnie spotkać. Na początku były to polskie systemy walki, próbowałem szukać Combat pięćdziesiąt sześć. Później w gazecie Commandos, która ukazywała się, były artykuły właśnie o Krav Maga. Stamtąd zacząłem czytać, szukać i tak do, właśnie trafiłem na pierwsze zajęcia w Zamościu.
Czy przygoda zaczęła się od gazety, tak? Treningi jakieś takie...
Tak, jeżeli z Krav Magą, to tak, tak, tak. Natomiast wcześniej jeszcze tam karate, gdzieś aikido się przewinął. Natomiast Krav Maga, jak przyszedłem na pierwsze zajęcia, które prowadził właśnie Krzysztof Sawicki, od razu to mnie tak wciągnęło do tego momentu i, i ta, ta przygoda, pasja trwa nadal. I, I z każdym razem, kiedy pojadę na jakieś szkolenia, seminaria, ten, ten akumulator, który pozwala mi prowadzić dalej zajęcia, on cały czas jest ładowany.
Czy może ty pracujesz w służbie mundurowej jakiejś?
Nie, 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 nie.
Czy to jest tylko Krav Maga dla ciebie?
Tak.
Nie pracujesz na przykład w policji, w Straży Granicznej?
Nie, nie, nie.
Aha. A od kiedy w Zamościu działa twoja sekcja?
Sekcja Krav Maga trwa od dwa tysiące szóstego roku. Przez ten czas zajęcia odbywały się w różnych miejscach. Na chwilę obecną zajęcia odbywają się w Centrum Szkolenia Mundurowego na ulicy Młyńskiej, w dawnym Sipmocie. Zajęcia odbywają się we wtorki, w czwartki od godziny dziewiętnastej do dwudziestej trzydzieści. Jest to grupa początkująca. I od godziny dwudziestej czterdzieści pięć do dwudziestej drugiej piętnaście mamy drugą grupę, grupę kontynuującą.
Od jakiego wieku można trenować u ciebie?
Ta minimalna y, granica wiekowa, tak jak mówiłem, z uwagi na specyficzny trening, y, sposób treningowy to jest czternaście lat. I tutaj za zg-, osoby niepełnoletnie, y, tylko i wyłącznie za zgodą rodziców. I tutaj też jest taka prośba, żeby były osoby chętne, takie właśnie, które chcą przyjść na zajęcia, to również proszę przyjść z rodzicami, tak żeby rodzic przyszedł, zobaczył sam trening i to jest bardzo ważne, żeby rodzic akceptował. Żeby y, osoby nieletnie nie przychodziły, po prostu rodzice nie wiedzą, co się dzieje. Drugim też bardzo ważnym takim e, Wa- ważnym elementem właśnie osób dopuszczenia do udziału w Krav Maga, w zajęciach Krav Maga jest niekaralność. Czyli my po prostu nie chcemy współpracować z osobami, które były karane prawomocnymi wyrokami sądowymi.
Czy kobiety mogą trenować Krav Magę?
Jak najbardziej, dlatego zapraszamy kobiety. Tak jak mówiłem, Krav Maga została przygotowana dla ludzi w różnym wieku, o różnym poziomie sprawności fizycznej, ale i również o różnej płci.
Czyli emeryci też mogą ćwiczyć Krav Magę?
Jak najbardziej. Był, ta, był kiedyś taki y, u nas jeden ze studentów, który miał pięćdziesiąt sześć lat, bardzo dobrze sobie radził na zajęciach. Początkowo y, pewne rzeczy ograniczał na rozgrzewce, a później już razem z nami dorównywał, a nawet czasami prześcigiwał chłopaków o wiele młodszych od siebie.
Może na końcu, Jarku, podasz widzom numer telefonu kontaktowy, żeby się mogli z Tobą skontaktować i jeszcze dowiedzieć się o, o Krav Madze.
Wszelkie informacje możecie Państwo znaleźć na stronie internetowej w w w kropka krav maga z myślnikiem kropka p l, jak również pod numerem właśnie telefonu sześćset dwa dwadzieścia dziewięć zero pięć zero pięć. Jest to bezpośredni telefon do mnie.
Dziękuję, Jarku, za dzisiejszą rozmowę i zapraszam na mały pokaz.
Dziękuję również.
Prezentera ubiera salon odzieży męskiej Rekman Galeria Rewia Park Zamość, ulica Lubelska czterdzieści.